Cześć, tutaj Dorota z Look for Book i dzisiaj przychodzę do Was z book haulem grudniowym, ale to będzie trochę w połączeniu z prezentami, dlatego że będzie tutaj część książek, które ja kupiłam na prezent, albo dla kogoś, albo <laughs> dla siebie, z okazji Mikołaja albo świąt. dziewiętnaście, słuchajcie, nowych książek u mnie na półce, ale zacznę, słuchajcie, od tych, które kupiłam na targach książki. O, czekajcie, bo coś nie może złapać aż mi ostrości kamera. O, już. Które kupiłam na targach książki we Wrocławiu. Myślałam, że prawie nic nie kupię, bo tak jak patrzyłam na listę wystawców, no to zawsze u nas we Wrocławiu, ponieważ jest to końcówka roku, no to jest o wiele mniej tych wydawnictw niż na innych targach książki. Ale powiem Wam, mimo tego to coś udało mi się upolować i zaraz Wam o tych książkach opowiem. No a dodatkowo no, udało mi się porozmawiać z niektórymi autorami, z czego bardzo się cieszę. I zaczynamy od pierwszych książek. Pierwsza to jest Adam Kopacki, Gonitwa o życie. Jest to druga część serii takiej kryminalnej, ale to jest taki um, kryminał, taki kosy kryminał bym powiedziała, czyli to nie jest bardzo brutalny, ale świetnie się to czyta, świetna jest też zagadka kryminalna i opisywane miejsca. Całość się dzieje we Wrocławiu, dodatkowo tutaj ta część opisuje Wielką Partynicką, ale też jazdę konną. Ja i moja rodzina jeździliśmy, więc kochamy też konie, więc z przyjemnością się to no, będzie czytało. Pierwsza część, od razu też Wam powiem, to jest Życie za bestseller, to już u mnie było, to już Wam pokazywałam, recenzowałam. To jest pierwsza część, to jest druga, ale można to czytać niezależnie. Więc jeśli ktoś kocha konie, fajne zagadki kryminalne i chce lepiej poznać Wrocław, to polecam Wam. I gonitwy na przykład, i jak się na przykład obstawia zakłady, słuchajcie, to tutaj też się dowiecie. A tutaj też, żeby poznać bardziej świat taki literacki, ale też no, świat właśnie taki instagramowy, no to Życie za bestseller. Kolejne, słuchajcie, to co kupiłam na targach, to jest trylogia o tajemnicach drugiej wojny światowej. Dwójki autorów, Giacometti i Raven.
Pierwsze to jest Triumf Ciemności, Nocy Zła i Relikwia Chaosu. I słuchajcie, całość naprawdę w bardzo dobrej cenie. Na targach upolowałam i to na prezent dla męża, który mój kocha po prostu czasy drugiej wojny światowej, wszystkie tajemnice, a jak tu jeszcze jest takie w formie powieści, to myślę, że mu się spodoba. Słuchajcie, kolejne, no to już kupiłam dla siebie, ale też dla córki, bo obydwie żeśmy były, no to nam się to spodobało. Murdle. sto zagadek kryminalnych do rozwikłania przy użyciu logiki, wiedzy oraz sztuki dedukcji. I słuchajcie, na targach, rozmawiając tam z wydawnictwem, dowiedziałam się, że no, w, to już u nas są wydane dwa tomy, natomiast na świecie jest tych tomów o wiele więcej i podobno są już międzynarodowe rozgrywki w tym, czyli właśnie w rozwiązywaniu tych zagadek kryminalnych. One to trochę wyglądają tak, że mamy jakieś tam, wiecie, wskazówki, o, poszlaki. Trochę to tak, powiem, jak się przegląda, to jak sudoku, bo tu mamy taką o tabelkę, gdzie zaznaczamy, co nam się zgadza, co nie, co pasuje, co nie pasuje. I, i podobno niektórzy takie sto zagadek potrafią w pięćdziesiąt sześć minut, tacy rekordziści, rozwiązać. No, ja wątpię, żeby mi się udało to tak szybko, no ale może z czasem dojdę do wprawy. Podobno bardzo wciąga i tak jak mówię, są już międzynarodowe rozgrywki w tym. Ja kocham kryminały i myślę, że słuchajcie, jeśli ktoś, macie kogoś, kto uwielbia kryminały, uwielbia zagadki kryminalne, no to taka książka będzie naprawdę rewelacyjna. Ja sobie przeglądałam, rozmawiałam z wydawnictwem i super sprawa. Chciałam od razu dwie części kupić, ale mówię, trochę <laughs> przekraczam mój budżet. Kolejne, słuchajcie, to dwie książki z wydawnictwa poznańskiego kupiłam. Pierwsza to też jakby chciałam poznać tego autora, Vesas, ale prawdopodobnie źle wymawiam, chociaż pani na stoisku mi mówiła jak, ale już zapomniałam, wybaczcie mi. Ptaki. To jest jego kolejna powieść, natomiast jak rozmawiałam na, z wydawnictwem, no to podobno ta jest taka bardziej przystępna. Jeszcze jest druga też wydana w serii pisarzy skandynawskich. Teraz już mi wyleciało z głowy. E, jaki tytuł? Zamek, Zamek z lodu. Zamek z lodu, no, ale podobno ta jest, tak jak mówię, taka bardziej przystępna. I e, zachęciło mnie to, bo jak rozmawiałam z panią z wydawnictwa, no to tutaj mamy historię po pierwszą, e, historię rodzinną e, brata i siostry, e, którzy przyjmują pod swój dach też inną rodzinę, obcych można powiedzieć, no i tam się wydarzy, e, no, wydarzają różne no, takie sytuacje i mamy też opisane właśnie tworzenie takich nowych relacji, ale też opisane tą relację bardziej siostra-brat. Podobno też są poruszane jakieś problemy takie społeczne, więc jestem ciekawa. Ale dodatkowo no, pani na stoisku zachęciła mnie, ponieważ tu jest podobno przepięknie opisana Norwegia i krajobrazy w Norwegii. Więc widzicie, tym bardziej, no, jeśli ktoś, macie też kogoś, kto lubi serię pisarzy skandynawskich, coś nowego, no to to jest ich no, najnowsza powieść, która jest wydana, więc też świetna na prezent. O, czekajcie, bo tutaj już mi się nie mieści. Kolejna znowu, czyli jeśli macie kogoś, kto lubi reportaże, komu spodobały się też na przykład reportaże Pańszczyzna albo Chłopki, to teraz pojawił się też z wydawnictwa poznańskiego nowa, nowy reportaż Kamila Janickiego Życie w chłopskiej chacie. I no, powiem Wam jednak, większość z nas pochodzi od chłopów. Nawet jak tam znajdziemy jakieś pochodzenie szlacheckie, no to umówmy się, jednak większość Polaków pochodzi od chłopów. Więc warto wiedzieć, skąd się brały wszelkiego rodzaju jakieś tradycje, zachowania, również w takiej chłopskiej chacie. Dodatkowo książka jest przepięknie wydana, zobaczcie, tutaj też mamy jakby rozrysowaną taką przykładową chatę. Jest bardzo dużo no, też ilustracji, zdjęć, mm, jakichś no, też tłumaczeń. Naprawdę jest przepięknie wydana, twarda oprawa. Opisane są przesądy, jedzenie, wszystko, więc ja jestem bardzo ciekawa. Tą akurat wzięłam dla siebie, chociaż moja córka też no, jest tym zainteresowana, ale tak jak mówię, jeśli komuś się no, podobały właśnie, nie wiem, czy Pańszczyzna, czy Chłopki, to myślę, że ta też się spodoba, ten reportaż, więc też Wam polecam, jeśli macie kogoś w rodzinie. Kolejną, słuchajcie, to wzięłam też na targach, bo była w bardzo dobrej cenie. Za dziesięć złotych kupiłam. Mirosław Bójko, Sąd Ostateczny. I to jest taka powieść sensacyjno-historyczno-przygodowa, opowiadająca o losach malowidła w Gdańsku. Tak, Sąd Ostateczny. No i tu właśnie jest o jakiejś też reprodukcji, ale też no co tam się będzie działo i można też poznać bardziej Gdańsk, więc jestem ciekawa. Lubię, szczególnie, wiecie, już sama okładka przyciągnęła moją uwagę, jeszcze taka cena, no to jak żal nie kupić. <laughs> Kolejne, słuchajcie, to ja no jestem wrocławianką, kocham Wrocław.
I mam praktycznie prawie całą serię o kamienicach, takich, w których mieszkali na przykład Niemcy wcześniej we Wrocławiu, później, że mieszkali tam no, osoby ze wschodu, które się tutaj wprowadziły na ziemię odzyskane. A teraz zostały wydane z tej serii opowieści o miejscach, których nie ma już we Wrocławiu, no ale które były i jakie miały znaczenie i historię właśnie tych miejsc, ludzi, którzy tam, nie wiem, mieszkali albo jakie miały znaczenie dla Wrocławia. No, tak jak mówię, ja ponieważ jestem wrocławianką, uwielbiam wszystko czytać o Wrocławiu, więc no, też sobie wzięłam. I dla córki na prezent wzięłam Anatomia Człowieka Atlas do kolorowania. Ona też lubi kolorować, też się tak odstresowuje, a tutaj dodatkowo można się czegoś pouczyć. Zobaczcie, mamy tutaj do kolorowania wszystko rozrysowane, opisane, a tutaj jest też jakby no, informacje takie merytoryczne, czyli możemy się wszystkiego dowiedzieć. Też możemy sobie kolorować napisy, czyli co ma być jakby danym kolorkiem, co jest ważniejsze, co nie. Więc naprawdę bardzo fajne i dzięki temu można się też, no chyba no, łatwiej nauczyć, no bo tak jak mówię, kolorując i zaznaczając sobie określone kategorie określonym kolorem, no to łatwiej nam coś sobie przyswoić. Więc fajna sprawa, ona bardzo to chciała, więc jeśli też macie, powiedzmy, w rodzinie kogoś, kto interesuje się biologią i takie lubi też kolorowanki, to warto. A teraz Wam jeszcze pokażę, co nowego jest w mojej biblioteczce. Już nieco kupiłam na targach, ale powiedzmy albo internetowo teraz, albo e, chyba trzy to dostałam od wydawnictw, ale reszta to jest już kupione przeze mnie. E, Katarzyna Puzyńska i Ulice Ciem, jej najnowsza powieść, która nie jest związana z sagą Lipowo, ale jest to coś całkowicie innego. Niektórzy niby mówią, że to kategoria podobna do Zafona i Cień Wiatru i no, tej całej serii Cmentarza Zaginionych Książek. Czy tak będzie? Nie wiem, ale według mnie to jest bardzo takie no, duże porównanie i no, czy tak się udało e, Kasi Puzyńskiej? Nie wiem, ale tak jak mówię, sprawdzę. Zainteresowało mnie to, zaintrygowało. I zobaczcie, jakie przepiękne wydanie. Też jest o książkach. Też jest trochę tam magii. No, przepiękne, słuchajcie, przepiękne wydanie. Więc jeśli kogoś macie, kto właśnie lubił tamtą serię, też jest, słuchajcie, duży druk, więc to też myślę będzie ułatwiało. No i mamy właśnie, tak jak mówię, taką tajemniczą historię E, mamy Warszawę, trzydziesty dziewiąty rok, no i właśnie tajemniczą księgarnię i tajemnicę książek, więc no ja jestem bardzo ciekawa tej powieści. Jeszcze nie czytałam, ale tak jak mówię, no słyszałam dużo i jest no przepiękna po prostu, więc jeśli kogoś macie, kto uwielbia takie historie, no to must have. Kolejna powieść to z wydawnictwa, które ja bardzo lubię, bo wszystkie książki, które czytałam z tego wydawnictwa, to były wartościowe i są na listach moich topek, po prostu listach bestsellerów. I to jest wydawnictwo Glow Book, a teraz wydało Niech żyje trąbka Pocztyliona. I tu mamy niby, że to jest zabawna i wzruszająca, utrzymana w charakterystycznym dla Vigdis Hjorth oszczędnym, rytmicznym i ostrym stylu powieść. To egzystencjonalny krzyk o samotności. Elinor, trzydziestopięcioletnia konsultantka do spraw mediów, ma poczucie, że nie pasuje do otaczającego ją świata. Śmiertelnie znużona przegląda swój stary pamiętnik i nie poznaje kobiety, którą odnajduje na jego stronach, choć pozornie niewiele się w jej życiu zmieniło. Tymczasem nagle znika jej współpracownik, a ona otrzymuje nowe, niezwykłe zadanie. Wyrusza na spotkanie z Norweskim Związkiem Zawodowym Pracowników Poczty, rozpoczynając tym samym dziwne i przełomowe sześć miesięcy swojego życia. E, bardzo intrygująco no, brzmi ta fabuła. E, nie jest to gruba książka, tak jak mówię, wszystkie ich książki to no właśnie niosą ze sobą jakąś taką głębszą treść, zawsze no, wzbudzają we mnie refleksję, więc jestem pewna, że to też będzie dobry wybór. No, przynajmniej mam taką nadzieję. Jeszcze się nie zawiodłam od nich na książkach, ale kto wie. Kolejne to są z wydawnictwa Jagiellońskiego, ale to jest Bowiem, tak, ich taki odłam. No i tutaj mamy seria z żurawiem. Pierwsze to jest Wyspa Pajęczych Lilii. Tą już no, podawałam Wam, przepiękna no, powieść o poszukiwaniu siebie, o odnajdywaniu własnej tożsamości i to nie tylko takiej tej cielesnej, ale też skąd właśnie pochodzimy, o nas-, naszych przodkach, o tym, jaka jest historia ludzkości, dlaczego jesteśmy jacy jesteśmy, czy można byłoby coś zmienić, czy jest szansa na to, żeby stworzyć szczęśliwe właśnie jakąś społeczność, tak zwaną utopię, czy jednak nie. No i tutaj mamy poruszane takie kwestie. Bardzo, w bardzo taki ciekawy sposób autorka porusza trudne tematy, takie jak wojna, takie jak przemoc, takie jak wykorzystywanie władzy. Naprawdę polecam. Kolejna to jest Mrok jest miejscem.
To jest akurat hiszpańskiej chyba autorki, z tego co pamiętam, i to jest seria takich mrocznych opowiadań. Jeszcze nie czytałam, ale podobno są dobre. Na pewno niedługo do Was wrócę z recenzją, bo książka też nie jest gruba. Kolejne, słuchajcie, to jest Kuchnia Narodowa, osobista podróż przez kulturę, historię i smaki. Jestem bardzo ciekawa tej książki. Opisuje właśnie kultury poprzez kuchnię, poprzez smaki. Więc jeśli też macie kogoś w rodzinie, to interesuje się właśnie kuchnią, ale jak właśnie przez kuchnię można poznać kulturę innych narodów, no to też Wam polecam tą książkę. Kolejna to dla miłośników opowieści o tak zwanych przeklętych przedmiotach, czyli dla tych, którzy kochają horrory, thrillery, ale najbardziej, tak jak mówię, horrory powiązane z jakimiś, nie wiem, rzucaniem klątwy i tak dalej. No to myślę, że ta książka może się spodobać. Przeklęte przedmioty z wydawnictwa kobiecego, historie upiornych przedmiotów, które wywołują dreszcze. Ja sobie wzięłam, powiem Wam, chyba na taniej książce, one są po, można było je upolować za dziesięć złotych, jak się wzięło tam w pakiecie ileś książek, więc no, myślę, że może być ciekawą taką lekturą. Dodatkowo jest przepięknie też wydana, z ilustracjami, ze świetnym, no, takimi przerywnikami, opisem, więc no, polecam. Kolejna książka, którą też upolowałam właśnie za dziesięć złotych, Gdybym miała Twoją twarz, Frances Cha, z wydawnictwa Mowa. Ja słyszałam wcześniej o tej książce, to jest o operacjach plastycznych w Korei. No i nie ukrywam, jestem ciekawa tej, tej historii. Kolejna to jest Suka, też z wydawnictwa Mowa. Tytuł, no widzicie, taki przejmujący. Okładka też opowiada o Kolumbii. Mamy amazońską puszczę, morze, dzikie góry. No i mamy kobietę, która opiekuje się opuszczoną posiadłością, za co nikt jej od dawna nie płaci. Już jakiś czas temu porzuciła marzenia o macierzyństwie, z trudem godząc to, że nigdy nie będzie miała dzieci. Swoje uczucia przelewa na osieroconego szczeniaka. Jej stosunek do Suki nabiera cech matczynej intymności, do chwili, gdy Shirley ucieka. Odtąd nic już nie będzie takie jak przedtem. Więc widzicie, żeby niepochopnie, a ja najpierw tak oceniłam, czyli suka nie odnosi się do kobiety, ale do psa. Znaczy no, do Do suki psa. <laughs> E, więc no, jestem ciekawa, ale z tego co wiem, to bardziej też opisuje Kolumbię. A ja lubię właśnie poznawanie, słuchajcie, różnych zakątków świata poprzez literaturę, więc jestem też ciekawa tej powieści. No i ostatnie, bo też udało mi się tanio upolować. Jeśli, słuchajcie, ktoś lubi powieści gotyckie, to na pewno mu się spodoba Mexican Gothic. No jedna z takich no, bardziej znanych, była też najlepszą taką właśnie powieścią gotycką w tym stylu chyba dwa lata temu, rok albo dwa lata temu na Goodreads, więc myślę, że warto, więc jeśli kogoś macie, a można teraz naprawdę czasami tanio coś upolować. Więc to tyle, słuchajcie, z takich nowości u mnie i z takich, co też wzięłam na prezenty. A y, myślę, że już niedługo będę starała się przygotowywać kategoriami, czyli wiecie, thrillery i ten, ale chciałam Wam na szybko podzielić się ze zdobyczami z targów wrocławskich. To tyle na dzisiaj, pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia.